Ludzkie doświadczenie to gobelin utkany z nici, zarówno namacalnych, jak i nienamacalnych. Poruszamy się po świecie fizycznym za pomocą zmysłów, a jednak w naszym wnętrzu kryje się pragnienie czegoś więcej. To pragnienie wskazuje na duszę, koncepcję, która od tysiącleci fascynuje mistyków, filozofów i naukowców. Jest mostem między światami, koncepcją, która zachęca nas do zgłębiania przecięcia nauki, mistycyzmu i samej esencji świadomości. W tej eksploracji zagłębimy się w enigmatyczne królestwa duszy, szyszynki i świętego Graala, starając się zrozumieć, jak te koncepcje splatają się, aby oświetlić nasze rozumienie istnienia. Nasza podróż zaczyna się od duszy, pojęcia często owianego tajemnicą i poddawanego różnym interpretacjom. Od starożytnej mądrości tradycji duchowych po drobiazgowe badania neuronauki, dusza stanowi świadectwo nieustającego dążenia ludzkości do zrozumienia własnej natury. Mistycy postrzegają duszę jako wieczną iskrę, boski fragment mieszkający w nas, podczas gdy naukowcy zmagają się ze złożonością świadomości, starając się rozwikłać neuronalne korelaty naszych subiektywnych doświadczeń. Pomimo odmiennych podejść, mistycyzm i nauka mają wspólny mianownik, tę głęboką ciekawość natury świadomości, jaźni i tajemnic, które leżą poza naszym bezpośrednim postrzeganiem. Dusza, niezależnie od tego, jak jest definiowana, reprezentuje ten niezbadany teren, to pragnienie sensu i połączenia, które wykracza poza sferę materialną. To właśnie w tej enigmatycznej przestrzeni napotykamy dwa kolejne fascynujące symbole, szyszynkę i święty Graal. Szyszynka, maleńka struktura w kształcie y, szyszki sosny, głęboko osadzona w mózgu, od dawna kojarzona jest z doświadczeniami mistycznymi i duchowym wglądem, często określana jako trzecie oko. Święty Graal, legendarny artefakt przesiąknięty symboliką, reprezentuje ostateczne dążenie do duchowego oświecenia i urzeczywistnienia głębokich prawd. Tradycje mistyczne obejmujące różne kultury i epoki oferują wgląd w głęboką naturę duszy. W hinduizmie dusza, czyli Atman, jest uważana za kroplę boskiego oceanu, Brahmanu, wiecznie połączoną ze źródłem wszelkiego stworzenia. Uważa się, że transmigruje przez niezliczone wcielenia, ewoluując poprzez doświadczenia, aż osiągnie wyzwolenie z cyklu narodzin i śmierci. Buddyzm, choć nie uznaje trwałej duszy, mówi o strumieniu świadomości, ciągłym przepływie momentów mentalnych, które niosą karmiczne odciski przez kolejne życia.
Ta koncepcja podkreśla współzależność wszystkich istot i znaczenie etycznych działań w kształtowaniu naszej duchowej ewolucji. W różnych tradycjach duchowych dusza jest często kojarzona z takimi cechami jak miłość, współczucie, mądrość i kreatywność. Jest postrzegana jako siedziba naszego wyższego ja, źródło naszej intuicji i moralny kompas. Mistycy podkreślają wagę pielęgnowania duszy poprzez praktyki takie jak medytacja, modlitwa i etyczne życie, wierząc, że poprzez zestrojenie się z naszą duchową esencją uwalniamy nasz prawdziwy potencjał i doświadczamy głębokiego poczucia jedności z całym stworzeniem. Dusza w tych mistycznych perspektywach nie jest jedynie biernym obserwatorem, ale aktywnym uczestnikiem rozgrywającego się dramatu istnienia. To poprzez duszę łączymy się z boskością, doświadczamy transcendencji i ostatecznie uświadamiamy sobie naszą prawdziwą naturę jako istot duchowych mających ludzkie doświadczenie. To zrozumienie zachęca nas do spojrzenia poza sferę materialną i przyjęcia szerszej perspektywy na siebie i kosmos. Podczas gdy mistycyzm oferuje bogate narracje o duszy, nauka zmaga się z wyzwaniem zdefiniowania i zmierzenia czegoś pozornie nienamacalnego. Neuronauka, badająca mózg i układ nerwowy, poczyniła znaczne postępy w zrozumieniu biologicznych podstaw świadomości. Jednak subiektywne doświadczenie bycia pozostaje zagadką. Badania wykazały, że określone obszary mózgu są związane z różnymi aspektami świadomości, takimi jak percepcja, emocje i pamięć. Jednak wskazanie jednego miejsca duszy lub jednoznacznego neuronalnego podpisu świadomości okazało się nieuchwytne. Materialistyczne perspektywy w nauce zakładają, że świadomość jest jedynie produktem ubocznym aktywności mózgu wynikającym ze złożonych interakcji neuronów. Jednak ten pogląd ma trudności z wyjaśnieniem subiektywnych doświadczeń, takich jak qualia, indywidualne, jakościowe odczucia naszego wewnętrznego świata, takie jak czerwień czerwieni czy smak czekolady. Naukowe badania świadomości komplikuje dodatkowo efekt obserwatora w mechanice kwantowej, który sugeruje, że akt obserwacji wpływa na obserwowany system. To rodzi głębokie pytania o rolę świadomości w kształtowaniu samej rzeczywistości, sugerując głębszy związek między naszym wewnętrznym światem a zewnętrznym wszechświatem. Chociaż nauka może jeszcze nie mieć ostatecznych odpowiedzi na temat natury duszy, jej nieustanne dążenie do zrozumienia świadomości przesuwa granice ludzkiej wiedzy.
Szyszynka, most między fizycznym a duchowym. Głęboko w ludzkim mózgu znajduje się szyszynka, maleńka struktura w kształcie szyszki, która od wieków fascynuje zarówno mistyków, jak i naukowców. Często nazywana trzecim okiem lub siedzibą duszy, szyszynka od dawna kojarzona jest z doświadczeniami mistycznymi, duchowym wglądem i potencjałem dostępu do wyższych sfer świadomości. Starożytne kultury, od Egipcjan po Greków, rozpoznawały znaczenie szyszynki, często przedstawiając ją w swojej sztuce i symbolice religijnej. W tradycjach ezoterycznych szyszynka jest uważana za most między światem fizycznym a duchowym, bramę, przez którą możemy uzyskać dostęp do subtelnych energii i połączyć się z naszym wyższym ja. Z naukowego punktu widzenia szyszynka odgrywa kluczową rolę w regulacji naszego rytmu dobowego, naturalnych cykli snu i czuwania, które rządzą naszym ciałem. Produkuje melatoninę, hormon, który pomaga regulować sen i jest podlega wpływom światła. Co ciekawe, melatonina jest również łączona ze zmienionymi stanami świadomości i aktywnością snów, zacierając granice między fizjologicznymi funkcjami szyszynki a jej potencjalną rolą w doświadczeniach mistycznych. Niektóre teorie sugerują, że szyszynka produkuje inne substancje psychoaktywne, takie jak D M T, czyli dimetylotryptaminę, silny psychodelik znany z wywoływania głębokich stanów mistycznych. Chociaż dowody naukowe na to są nadal badane, możliwość, że szyszynka może być zaangażowana w produkcję takich substancji, dodaje kolejną warstwę intrygi do jej i tak już enigmatycznej natury. Święty Graal. W poszukiwaniu oświecenia wewnątrz i na zewnątrz. Święty Graal, legendarny artefakt przesiąknięty symboliką, od wieków fascynuje ludzką wyobraźnię. Jego nieuchwytna natura i głębokie znaczenie zainspirowały niezliczone opowieści o rycerzach, wyprawach i dążeniu do duchowego oświecenia. Chociaż jego historyczna autentyczność pozostaje przedmiotem dyskusji, symboliczna moc Graala wykracza poza jakąkolwiek fizyczną manifestację, reprezentując ostateczny cel poszukiwaczy duchowych w różnych tradycjach. W legendach arturiańskich Święty Graal jest często przedstawiany jako kielich, talerz lub kamień o cudownych mocach, takich jak zdolność uzdrawiania chorych, dawania życia wiecznego lub zapewniania pożywienia. Mówi się, że był używany przez Jezusa Chrystusa podczas ostatniej wieczerzy i zebrał jego krew podczas ukrzyżowania.
To skojarzenie z Chrystusem doprowadziło do interpretacji Graala jako symbolu boskiej łaski, odkupienia i potencjału duchowej transformacji. Poszukiwanie świętego Graala, dosłowne czy metaforyczne, reprezentuje ludzkie pragnienie pełni, oświecenia i połączenia z boskością. To podróż samopoznania, wymagająca odwagi, wytrwałości i gotowości do konfrontacji z własnymi cieniami, aby osiągnąć duchową dojrzałość. Podczas gdy Graal jest często kojarzony z zewnętrznymi przedmiotami lub miejscami, wiele mistycznych interpretacji podkreśla jego wewnętrzne znaczenie. Prawdziwy Graal, jak sugerują, to nie fizyczny artefakt, ale stan świadomości, uświadomienie sobie naszej wrodzonej boskości i połączenia ze wszystkim. Ten wewnętrzny Graal osiąga się poprzez praktyki takie jak medytacja, modlitwa i etyczne życie, które oczyszczają serce i umysł, pozwalając światłu świadomości zabłysnąć. Poszukiwanie świętego Graala staje się zatem podróżą wewnętrznej transformacji, procesem usuwania zasłon iluzji, które oddzielają nas od naszej prawdziwej natury. To przypomnienie, że ostateczna prawda, źródło wszelkiej mądrości i spełnienia, leży w nas, czekając na odkrycie.